Cześć wszystkim! Tutaj ja, Playing Scorpion, no i Poppy Playtime wreszcie chapter trzeci. Ciekawe co, jestem ciekaw, co tu będzie. Tutaj mam napisane, ale ja za nie chcę tego czytać. Chcę sobie sam zobaczyć. No to new game klikamy i... Okej, nie chcę wspominać intera.
What's the time?
Playtime, tak, playtime, dobrze. Okej. Włączyłem? O! Okej. Zawsze jest jakaś reklama zabawek na start. Okej, dobrze. Będzie jakiś filmik? Coś słyszę, zegarek słyszę.
The wind's really scary.
Czy coś to miało widać, czy mi się coś popsuło i nie widać?
I can't sleep.
Hey, we'll be okay, guys. I promise. All winds blow away. Eventually.
Okej. Ja nie wiem, czy to mi się coś popsuło, że ja po prostu tego nie mam, tego filmu, ale czy coś się dzieje, czy to tylko zawsze mam czarny ekran?
Catnap!
Catnap.
Please, help us go to sleep, Catnap!
We need it, Catnap.
Please help us!
Sleep, sleep, sleep!
Okej, chcą zasnąć. Okej, śmieją się. Co to było? Okej. Dziwne trochę.
Everyone knows Huggy Wuggy and Poppy Playtime, but are your children safe from Playtime Co.'s latest toy? What you've seen here is Playtime Co.'s own Smiling Critters, a limited series cartoon meant to celebrate the release of the toys sharing its name.
Okej.
Yet both now face the fire sparked by the inclusion of one key member.
Okej. Czyli...
This is Catnap.
A Catnap, Catnap, czyli chodzi o zabawkę Catnap, która jest lepsza?
And like the others of his line, you just pull his little tail and
Jakby? I co?
seems innocent enough. However, parents across the country report their children experiencing strange and often violent nightmares.
Czyli możemy ciągnąć go za ogon? Night, koszmary?
And beside them, their little grinning Catnap doll. Now, with controversy growing, Playtime Co.
Czyli zabawka jest jakaś dziwna, czy wywołuje koszmary, czy tak?
has announced the recall of all Catnap toys from the Smiling Critters line.
Czy coś takiego?
His image cleared from all promotional material.
Okej.
But damage already done, will disappearing be that easy?
Czyli, że zniszczyli wszystkie catnapy?
The exact cause of these incidents still unknown, only one thing appears glaringly certain.
Ale nie wiem, bo coś takiego.
Your children are not safe with Catnap.
O, o. Nie są bezpieczne z catnapem.
Okej, ciekawie się zaczyna. I chyba już zaraz obudzę się w jakimś dziwnym miejscu, bo ostatnio pociąg się rozwalił. Ale ja sądzę, że raczej przeżyłem, bo to byłoby dziwne, gdybym nagle grał Huggy Wuggym czy kimś takim. O, dobra. Coś zaczyna się dziać wreszcie. Dobra, ładuje się, okej. O! Czy to jest Catnap czy Huggy Wuggy, bo trochę nic nie ogarniam. Chociaż Huggy Wuggy chyba nie ma takich pazurów. O, Catnap to był. No, czyli muszę uciec stąd. Trochę mało widzę. Okej, póki co nie laguje się, a mam najlepszą jakość. Trochę mi ciemno jest. O nie, coś się zmniejsza, tego nie zauważyłem, coś coraz mniejsze. Look around. Okej. Okej. O. Okej. Co teraz mam zrobić? Teraz mam tak skoczyć, mam tak skakać? Nie, nie spadłem. A nie, straciłem życie jakieś? Okej, dobrze. Czyli muszę teraz zaczynać od nowa. Czyli Poppy Playtime teraz jest platformówką. Okej. Okej, dobrze, skok. I skok, i teraz będę poczekam. Skok i teraz gdzie? To jest chyba tu. Co się stało? Aha, ja chyba umarłem. O, teraz już wiem, że to trzeba tu iść. Tu. No! O! Okej. Teraz muszę tam uważać, bo tam mogę zginąć z jakiegoś powodu.
Tam jest taka dziura. No nie, znowu to, znowu, jak to się stało? Aha, chyba mnie zgniotło? Czy może tam po prostu jest takie coś, co zgniata? Zresztą muszę sprawdzić. A może w ogóle ja nie mam przechodzić ten tym? Ja chyba muszę. A tak, bo to zgniata, bo to zgniata. Okej, dobrze. Aha, czyli to też zgniata. Dobrze, i to ostatnie zostało. O, udało się, udało się, dobrze zrobiłem to. Okej, crouch. I teraz pytanie brzmi gdzie? Schodami? Powiem, że strasznie jest ciemno tutaj. Mało widzę, ale tak to chyba. Może tymi schodami trzeba iść. Czy tymi drzwiami mam przejść? Może tutaj? Nie, tu nic nie ma. To jest tylko taki mały pokoik. O, dobra, otworzyły się. Okej. Czy ja prawie spadłem? Okej, dobrze, znowu muszę wykonać jakieś... Znowu muszę jakoś skakać. Hop. No i umarłam, super. O. Poczekam od razu. To zrobię to szybko. O, udało się. I teraz ta sama w drugą stronę. Dobrze. Coś się nie udało. Czy ja muszę jednocześnie naciskać shift i spację, żeby skakać tak dobrze? Ja chyba nie dam naciskać jednocześnie shift i spacja. A, dobra, no coś mi się nie udało. A nie, ja po prostu nie bardzo umiem naciskać jednocześnie shift i spację, kiedy jeszcze mam myszkę kontrolować. Okej. Okej, udało się coś zrobić mi.
O, dobra. Wlazłem tu. Tylko pytanie, gdzie teraz? A tutaj chyba. Aha, myślałem, że to ja się przesunę tutaj. Aha, dobra. Okej. Znowu wentami muszę przechodzić. W chapterze drugim bardzo często przechodzię wentami i chyba widzę, że tu się to nie zmieniło. Czy to jest Bunzobani? Dobrze. Teraz widzę, że tędy. Nie, labirynt będzie? Czy dwa przejścia? Tu tylko wentylator, a tu też wentylator. Uff, to nie będzie labiryntu. Okej. To idę tymi wentami. Czy mogę to wyważyć jakoś? Tak jak w Doorsach, czy nie? Chyba nie. Chyba już wiem, jak to zrobić. O tu? To można wyważyć? O nie, już jakiś lag się pojawił. Już gra zaczęła mi się lagować. To mi się nie podoba. Do baterie. Mam tak wrażenie, że gra już zaczęła mi lagować się. No nie. A było tak dobrze, wszystko się zaczynało z dobrą jakością, ale ja... Dobra, gdzie jest druga bateria? O, kaseta, dobra, kasetę włożę. No. O.
All right, Miss Harper, please explain the situation.
Okej, dobra, czyli mówi nam sytuację.
Spare no details.
Well, like any night, all the children were getting to sleep. It was peaceful, quiet.
Okej.
Catnap had the red smoke in the room. Then suddenly there was this scream.
Co? O.
Nightmares happen, I know, but this, I mean, dilated pupils and quivering lips. The way her eyes darted around the room, and I swear, her hand in mine, it felt like her blood was boiling beneath her skin.
Okej.
She saw something too.
A, tu są takie... No chyba wiecie co tutaj.
Something horrible. I'm sorry. I don't mean to.
Miss Harper, we'll provide the very best care we can offer. You have my word. But this is important. Did Marie happen to describe what she saw?
Yes, a monster, she said that it was colorless. Gosh, I could feel her poor little heart pounding. For her, it was right there. And her movements, they were so wild. Arms flailing, legs kicking.
Dobra, idę. Powiem wam szczerze, że tego w ogóle nie wiem, co będzie.
Bubbaphant. Hey, I remember you.
Powiem wam szczerze, że ja nie oglądałem żadnego chaptera, coś traileru tej gry. Telefon dzwoni, jak oddać telefon? Jak oddać telefon? No. Chciałem oddać telefon, tylko nie wiem, gdzie jest ten telefon. Pewnie gdzieś na podłodze stoi, ja tego nie zauważyłem. Może w śmietniku jest. Nie wiem, gdzie jest ten telefon, o, tu jest!
Hey, hey, can you hear me? You look kinda lost. I don't want you to die, so I'm gonna help you.
No tak. Ale kim ty jesteś?
Check this out. Look at the tube thing on the back wall. Ready? Ba-boom! You can use that battery to open the door.
No tak, wiem to. Ale kim ty jesteś? Może powinieneś zacząć niż to, że pomogę ci. I teraz mogę to otworzyć? Trochę ciemno to jest i to mi się nie podoba.
Whoa! Did you do that? I guess that's where Catnap found you. I know you're probably mad at Poppy for not letting you escape, but she needs you.
No, potrzebuje mnie?
We need you. You are our mission.
Ale kim ty jesteś, może powiedz mi.
Together, we can save a lot of people, including you. Playcare is straight ahead. It's the home of Catnap, one of the smiling critters.
Playcare?
There used to be 8 of them, I think.
Czyli tu się rozbiłem, tak?
Now it's just him. Playcare is his church, his hunting ground, whatever he wants it to be. You better get moving quickly. We'll keep in touch. Oh, and by the way, my name is Ollie. Nice to meet you.
No coś ja... O.
Super. No, nie mogę tego chwytnąć. Chwycić. O, dobra. Okej, dobra, zobaczmy. Czy ja dobrze idę? Czy to dźwięk telewizora, czy to znaczy, że CatNap mnie goni? O, tu nic nie ma chyba takiego. Dobra, zobaczmy, co będzie tutaj. Żółta ręka? Nie ma żółtej. Czekaj, co tam było napisane, ale nie zdążyłem przeczytać. Aha, bo to... Czy będziemy coś robili jak w Playtime Forever? Dobra, musimy zmienić kierunek. Aha, czy ja muszę to okrążyć, czy co ja muszę? Grab the handle and rotate. Aha, okej, dobrze. Dobra, teraz jest fajnie. A, bo ja jeszcze bałem, że będę musiał jakąś żółtą rękę znaleźć. I ją mieć tutaj. Ale no to znaczy, że dowolna ręka. Na razie. Dobra, dobra, udało się. Już się otworzyły. Ja sam mogę wejść tutaj. O! Dobra, coś... To strasznie zacina. Ale to było chwilowe.
Hey, I'm Chicken Chicken. Want to go outside and hang out?
Buxiboo. Okej, tu jest nawet, dobra. Okej. I Joy. Aha. Dobra, czy to coś dało? Chyba nie. Czemu to jest... Czemu te zabawki mają krew? To są jakieś specjalne zabawki, które posiadają krew? Aha, dobra, czyli musiałem dwa nacisnąć, żeby to coś dało.
Coś oczywiście to nie popsuje mi nagrywanie filmiku. Dobra. Oczywiście trochę się glitchuje, ale rzadko się glitchuje.
Hello.
Okej, hello.
My name is Elliot Ludwig. When you look around at the world today, what one thing do you think it needs more of? I asked around once.
Okej, czyli...
Money. I never have enough. Understanding, I can never get any.
A, pieniądze, czyli on mu zależy tylko na pieniądzach. No jak każdemu, teraz jak każdemu człowiekowi na świecie.
Faith, the common man has lost it. Each answer was different, and I could perhaps see some neutral link, but I think each was also missing something.
No może nie każdemu, ale większości.
Something simple. You see, not one of them could muster a smile.
Ale to zaraz mówi o pieniądzach, czy o czymś innym teraz mówi?
A smile is hope. A smile is love.
A, czyli o śmiechach, dobra, to... Dobra.
A smile is understanding.
Może nawet nie jest taki zły ten ktoś.
And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile.
Ja nie mogę, czemu mogę skoczyć?
To be the spark that ignites all their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we may create a better world. One where our children need not be afraid. One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile. They deserve to love. And they deserve a safe home.
Tak, bezpieczny dom. A to się nie zgadza z catnapem.
That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare, our very own on-site orphanage.
O. No komputer nie wytrzymuje. Nie. To jest playka?
But it's not only that.
W sumie nawet ładnie wygląda.
It's a school, a playhouse, a place to belong. Our very own ecosystem beneath the surface, dedicated in every inch and detail to ensuring a child's smile. Its teachers and counselors, mothers and fathers, until such a time they have all of that in you.
No nawet mam plecak tutaj. Czy będę musiał ten plecak założyć? Czy co?
May Playcare bring joy, inspiration, and smiles to all who enter these doors.
Nie, mam nadzieję, że nie. A, dobra.
For what gives life its meaning if not a smile?
Otwieraj, ja chcę tam być. O, zapisuję się, dobra. Dobrze, no to ładnie wygląda. Gdzie telefon? Okej, Okej.
It's me again, Ollie. Cool place, right? The kids used to live here.
No tak.
Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room? Take the stairs that go under it.
Pod statuę ma być.
There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I can give you a key down there.
Okej. Dobra, kim ty jesteś? Pytanie. Dobrze. Ja już myślę, że w tym odcinku to na tyle długo już trwa. Tak. No to jutro, w sensie nie wiem czy jutro, po prostu na tym odcinku pozwiedzam sobie to. Więc pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję również. No i nara, tak, nara.